Cześć, tato.
Cześć, tato. Tak sobie chodzimy po lesie i zastanawiamy się, jaką niespodziankę możemy ci zrobić z, twoich, z okazji twoich okrągłych
siedemdziesiątych urodzin.
Więc tak chodzimy, myślimy i może na początek coś takiego.
Jasiu, na urodziny twe prezencik chcę ci dać. No ale jak? Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia. Od Roberta i od Ewy.
Wszystkiego najlepszego, Jasiu. Spełnienia marzeń i sto lat.
No i przyjeżdżaj do nas jak najszybciej.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, zdrowia, szczęścia, pomyślności życzy rodzina Rajewskich.
Dużo zdrowia, panie Janie.
Panie Janku, tak trzymać.
Panie Janie, piękny wiek. Wiek, do którego my w ogóle nie trwamy, a pan jak dobre wino. Życzę panu dużo zdrowia, miłości, radości, pomyślności i wszystkiego, czego pan sobie tylko zapragnie. To niesamowite, bo mój tato też Janek i też ma siedemdziesiąte urodziny w tym roku. Ach, te Janki. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Jak?
Podobało się?
Ale to nie wszystko. Mamy tego więcej.
Jasiu, z okazji Twoich urodzin życzę Ci dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, pociechy z dzieci i wnuków. Obyś był szczęśliwy i zadowolony z żony. A gdybyś miał już sklerozę i nie pamiętał, kim ja jestem, więc przypominam, jestem Twoją kuzynką, nazywam się Krystyna i mieszkam w Żmigrodzie. Baw się dobrze. Pa.
Cześć wujek, z okazji Twoich siedemdziesiątych urodzin chciałam Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, uśmiechu i pogody ducha na każdy dzień. Pozdrowienia ze Żmigrodu, buziaki.
Panie Jasiu, całą rodziną życzymy
Dużo zdrówka,
szczęścia,
pomyślności i sto lat!
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!
Sto lat, nie żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, nie żyje, żyje nam. Nie Żyje nam! A kto? Wujek!
Wuja, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń. Od rodziny Oko i Ruci. Pa, buźka!
Tanti auguri, tanti auguri, ciao, auguri.
Z okazji Twoich siedemdziesiątych urodzin wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności życzy rodzinka.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Dużo, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Sto lat życia i radości. Choć lat minęło, wciąż tak samo bliski jesteś, nie zmieniło się nic przecież. Choć włos siwy masz na skroni. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, skarbie.
Mam nadzieję, że niespodzianka się podobała.
Kochany jubilacie, kochany tato,
W dniu Twoich okrągłych siedemdziesiątych urodzin chcielibyśmy Ci życzyć
sto lat w zdrowiu, pomyślności
szczęściu, i wszystkiego, o czym sobie zamarzysz.
Dużo uśmiechu na twarzy. Pakuj się w Astrę i przyjeżdżaj do nas. Czekamy na ciebie.
I jak grasz dalej w tego totka, to żebyś w końcu trafił tą szóstkę. Wszystkiego najlepszego. Sto lat!
Mm, ale moc!